Tak jak tutaj w tej ostatniej miejscu, to wstanie ta, ta podopieczna do łazienki, trzeba pomóc się w, u, w myciu, w ubieraniu, trzeba zmierzyć cukier, ym, śniadanie, potem przechodzi do dziennego pokoju, czy sobie odpoczywa. No ja, no ja już wtedy robię czy obiad, czy sprzątam, tak, ale po obiedzie porozmawiać, coś tam porobić, czy jakieś zdjęcia pooglądać. To zależy, co chcę, co chcę wtedy robić. Wieczorem dostanie kolację, no trzeba ją w piżamę prze-, y, przebrać. No i wtedy już albo leżą w łóżku, albo siedzi jeszcze w fotelu, telewizor ogląda, a ja już na przykład idę do góry, do siebie, do pokoju. No, cały dzień jest taki sam, dzień w dzień jest wszystko to samo. To jest dla mnie przyjemność, że mogę pomagać drugim ludziom.